<laughs> Franek jest kurde diabeł. Za jaki brzucho ma fajny tej, <laughs> już grubas kuźwa, ale stracił już trochę kilogramów. Franek jest dobry. O, o.
Już ten z przodu to jest kaszalot, kurczę, on tam za chwilę strzeli.
Tak, przecież oni tam nie wytrzymają tempa, chłopcy, nie?
Uj, ten tak, ten tu.
Jedź, a ty jedź, jedź, bo cię filmują, ty. Jedź, bo cię tu filmują.
Wjeżdżamy czy jeszcze jedną?
A gdzie jest Leszek w ogóle, Ergang?
No z przodu był, zaraz za spławikiem.
A z przodu był. Aha.
Jeszcze jedną rundę przejdziemy i...
No zobacz, cały czas czasówkę jedzie chłopak. Zobaczcie, ile metrów on ma dookoła. No zobacz.
Ale jedzie.
No jedzie, no.
Mocny musi być jak...
No. Zaraz ktoś tu nie wytrzyma z nich, nie? I... A ten znowu startuje, zobaczcie tutaj, patrz.
Aha, ten znowu.
Zaraz on weźmie grupę na koło i kaszalotów dojdzie, zobaczycie, ty.
I pójdą za nim. Zobacz, jak zapierdala.
A to jest taki sam kolarz jak Dobraszak, kurde, co się z tramwajami ścigał zawsze, nie?
No, zwykłe pedały ma bez nosków, nie?
No, tak. Dobrze, że w ogóle nosa, nosa ma. Patrz, Fra patrz Franka, zobacz, zobacz go, ty.
Franek, Artur.
Zobacz, jakie dopalenie skubany. Zobacz, jak, zobacz, jak on idzie, ty. Zobacz, jak odchodzi. No zobacz, jak odchodzi. Patrz.
A tu idzie pod wiatr, nie?
A zobacz, oni skoczyli, żeby za nim gonić. Zobacz, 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 co się dzieje.
Artur, zobacz.
No, no.
Zobacz, jak on dochodzi do nich. Jest...
Tak, ale on tam komisję zrobił pewnie, wiesz?
No nic nie zrobi, ale on ich nie zna, dlatego, kurde, on tutaj, on straci, straci za dużo sił, no.
Ale ich pociągnie, pociągnie ich. I zobaczysz jak ich do...
Z tym, że jak jego odpuścisz tutaj, słuchaj, to później, to później trzeba go gonić.
A jak ci... A jak ci dojdą tamtych, to zobaczysz, Artur skoczy.
Zobacz. Zobacz, zobacz.
Chyba że ich przejdzie, nie? Nie, nie przejdzie.
Nie, nie chcę na razie, nie chcę.
Nie, on ich tam poprowadzi.
On czeka, aż ktoś inny doskoczy.
Następny.
On czeka, aż następny dobry doskoczy.
Ergan.
Lechu idzie.
Lechu idzie. Ale, ale ech, Lechu już, yy, już jajowato jedzie, no.
Ale ich dojdzie tu.
Tak, tak, dojdzie. On się, zobacz. On jest sumienny. Wiesz? Zobacz go.
Trochę jajowato idzie, wiesz? Za, za ciężki, Lechu za ciężki obrót ma.
Ale Lechu zawsze idzie z cepa, ale... Ale on zawsze tak idzie z cepa, wiesz?
No i po co?
I za chwilę jest Artur przeskoczy. Chyba że dzisiaj, że wczoraj pochlał i...
No, jeszcze jest, wiesz, bezpieczna odległość.
No jeszcze trzeba z przodu.
Tak, tak. O, czerwone spodenki, nie?
I teraz odjeżdża Artur.
To jest Artur. Teraz poszedł, teraz poszedł Artur.
Przysięgają.
Zobacz, ten. I teraz się, i teraz się tam grupa stworzy odpowiednia.
I zaraz jak zakręt wejdzie, w zakręcie już ma kurde.
Zobaczcie. Teraz, teraz się stworzy grupa odpowiednia. Zobaczcie. Zobacz, co on robi. Jak Harbacewicz też zobaczy, aha, Artur jest, no to teraz dawaj, jedziemy. Nie?
Tak. A ci już w ogóle ich nie gonią.
Nie, ci już mają dosyć.
Gdzie? Oni już, już mają dupę pełną, nie?
No zobacz tego z przodu już. To jest ten <clears throat> Junak.
Junak.
Patrz. Towarzystwo pojechało. A ten Arturowi chciał koło trzymać. Zobacz, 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 co z nim jest. Zobacz, już wstaje.
No i teraz pojadą teraz.
Teraz tam pojadą.
No i teraz pojadą.
Tam już jadą.
Teraz pojadą.
Zaraz do nich przeskoczymy. Fotka i zjeżdżamy.
No, tak.
Tak jest. Weź ich dogoń, Boziu.
Zobacz. Ale gdyby Franek nie od razu odjechał, to nikt by ich... O. To jest ta grupka. To jest ta grupka teraz. Leszkowi koła załatwiłem, widzisz jakie?
No.
U Harry'ego. To znaczy załatwiłem. Po lepszej cenie, nie? Ale nie, że, że za darmo.
Lepszej cenie.
Kto to jest ten Scan Team tutaj? To jest od Harbacewicza ten kolega, nie? Z którym przyjechał, czy nie?
Nie wiem.
Tak, chyba tak. Zobaczcie, oni, oni niedługo będą mieli pół rundy.
Teraz Franek się będzie opierdalać.
Nie, ten też już odpuści. O, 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 o. Artur trochę podkręcił.
Ale Franek jest ujebany, wiesz?
Nie, nie, ale słuchaj, sam dochodził, nie? Jeszcze nie jest odpowiednio rozgrzany. Tylko jego dystans nie zniszczy tutaj, wiesz?
Nie, nie, to jest za krótko.
A wiesz, jaki on jest, bo on nawet może być podpierdolony, ale na drugiej rundzie złapie oddech. I po co to robisz? Słuchaj, Ergang.
Lechu to ma...
Po co to robisz?
Zawsze się niepotrzebnie.
Zobacz, Artur na jakim obciążeniu jedzie. Patrz, a zobacz na obciążenie Erganga.
On zawsze tak klepał.
Zobacz. Zobacz, jaki piękny młyneczek. Franek to samo, zobacz jak depcze.
No.
Nic nie ma teraz, nie ma sensu, no nie ma
Wjeżdżamy, Bodziu.
Zjeżdżamy.
sensu zapierdalać.
Tak, nikt tam nie dochodzi, może zjeżdżać.
Nie ma sensu zapierdalać, tylko zatrzymać dystans, nie?
O.
Tak jest.